Niestety już się nagrywa.
Nie, nie, ty chcesz mnie... To są minuty przed śmiercią chcesz zrobić, tak? Sekundy.
Ostatnie słowo.
Nie wiem co.
Fajną to kamerkę masz, super.
No rozstrzelaj.
Tylko w cholerę nie
Weź.
Daj spokój.
Rozrzucaj.
Oj, nie wiem, czy by ktoś chciał.
A dobrze władasz ten fota?
Nie. Cześć.
Cześć.
Co tam?
A idziemy teraz do restauracji Rancho, bo dzisiaj podobno trwa tam degustacja samych pyszności z grilla.
Aha.
Co najważniejsze, grilla obrotowego, pierwszego w Polsce opalanego drewnem olchowym.
Orch orchowym?
Olchowym. Idziemy zobaczyć, co tam pysznego mają.
Olchowym. Mhm.
Mmm, zapach czuć już tu, no, zobaczymy.
<laughs> Cześć wam. Hej. No.
Jeszcze jest ojciec rodziny.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Tak, tak, dokładnie. Dzisiaj na bieżąco konsumuję.
A kuku. Cześć panowie. Hmm.
O, już widać naszych pierwszych gości z daleka.
Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marki.
Cześć wam. <laughs>
Słyszeliśmy, że tu dzisiaj można dobrze zjeść.
O.
Siema.
Cześć.
Słuchajcie, siadajcie tam do reszty załogi, z Rudniczka naszego kochanego.
Hej.
I zaraz was y, obsłużymy. Czy jesteście szczęśliwi?
Ale ma pani tasak, proszę panią.
Tak. Pięknie.
Mhm.
Będę miała chwilę, to do was podejdę, dobra?
Mhm. Te przypieczone jest najlepsze. Ja.
Dobra.
O, zobacz. Hej. Cześć wam. <laughs>
Gdzie pani z tym idzie? Gdzie pani z tym idzie? Do głodnych ludzi.
Nie uciekniesz, nie uciekniesz. Cześć, byku.
Hej. Cześć.
Cześć, Karolina.
Nagrywasz coś?
Cześć.
Oj, cześć, cześć.
Nie, nic, nic, nic.
Ja się tu boję.
Aha.
A ja już się z tobą przywitałam. Cześć.
<laughs> Cześć.
Jezu, Karolka, ciebie trzeba coraz wyżej na palcach stawać, przyrzekam.
Nie, to...
Szalejecie dzisiaj? No, my przyszliśmy zobaczyć.
A, bo wy jesteście...
<laughs> Nagrać.
My nawet nie wiemy, o co chodzi, ale...
Tak jest. A gdzie macie?
O!
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam. Lucky Luka.
<laughs> Witam burmistrza. <laughs> Czołem. Co tutaj słychać?
Tak, tak w przybliżeniu to są nasze żeberka, nasze ziemniaki, yy, które są na obrotowym grillu.
Mhm.
Yy, na razie to nie wygląda, ale może zrobimy coś takiego, żeby było widać, że to się naprawdę kręci.
Mhm. Mhm.
I mamy gości, którzy zaprosiliśmy na degustację. Mam nadzieję, że wszystkim będzie smakowało i mam nadzieję, że Lucky Luke również posmakuje.
Ja z chęcią, ja to, ja biorę to, o, ojej, o, o, nie, mm.
Uciekło.
Ja od razu, mm.
Tu jest taki kąsek.
Bardzo. Mhm.
Mamy ziemniaczki, yy, również za chwilę będziemy robić i kiełbaski. Nasze takie sprawdzone kiełbasy, które są wspaniałe i do tego jest swojski chleb na liście od chrzanu, że tylko zapraszamy chętnych do konsumpcji.
Do liścia, do liścia. Kto chce liścia?
Albo z liścia.
Kto chce liścia albo z liścia?
Pani Agnieszka tutaj nie mieszka.
Nie mieszka.
Mm. <laughs>
Wszystko dobrze, pędzę z żeberkami.
Tak. Mhm. Mhm.
Jaki, jaki to GoPro czy co?
D J I.
To to jest tak zwany urlop wypoczynkowy.
Osmo Pocket, tak?
Zajebiście.
Zajebiście.
No i
Karolek.
Przepraszam.
No to wiesz co, Agnieszko, to jeszcze ci
słuchajcie, prosto z centrum wydarzeń lecimy do...
Do naszych gości. Zobaczymy, czy im smakuje. Chodźcie, chodźcie, sprawdzimy to.
Mhm. Chodźcie, chodźcie. No, śmiało. Dzień dobry, witajcie, cześć.
Dzień dobry, smacznego, smacznego.
Cześć.
Mamy takie ręce brudne.
Ej, ja...
Jak tam, szeryfie?
Tak.
Jak dzisiejszy dzień się udał, proszę pana?
No jeszcze nie ma końca, ale na razie to jest przepięknie.
Ja jedyne, co dzisiaj widziałam, to same zadowolone twarze najedzonych gości.
No to super, to mnie to cieszy, bo robimy to wszystko właśnie dla ludzi, dla klientów.
To tego życzymy, bo dzień, tak jak szeryf nam tu powiedział, jeszcze się nie skończył, a my uciekamy. To smacznego.
Dziękujemy za przybycie.
Było pyszne, smaczne i
Karolcia może być reklamą. <laughs>
Nie wiem, co powiedzieć, było przepyszne.
No to bardzo miło.
miłe spotkanie jeszcze z, ro- z rodziną spotkanie jeszcze.
Talerz mówi sam za siebie. Pełen kości.
O, a ciotunia też się najadła?
O. Bardzo, pyszne było, bardzo, bardzo. Cieszymy się, że tu przyjechaliśmy, przyszliśmy. Spotkać się jeszcze, widzisz, po długim czasie z rodzinką, nie?
To odpoczywajcie i do zobaczonka.
Podlasiaki są i wszyscy toruniaki, także super.
Tak jest. Cała Polska.
Cała Polska i Anglia jest. <laughs>
I o to chodziło.
O to chodzi.
Najlepszego, hej.
Ludzie z Anglii na grilla przyjechali.
A coś sobie zamówiliście?
Ka- Kalinka y, niestety sama się nie osiodła. <laughs>
Ja cię. Nie, naprawdę pokaz.
Tak, naprawdę.
Jak masz na imię?
Julek.
Julek, cześć.
Cześć.
Zofia.
A Zofia?
Tak.
Właśnie szamam chlebek. Mamy, no, rewelacja.
Czekaj, ja to dam ci jednego. Nie.
Problem, żeby jeden wyjąć.
Pa! Moi drodzy, jeżeli podobał Wam się materiał, to nie zapomnij proszę dać polubienia, subskrypcji i zostaw komentarz. To mi pomoże rozbudować zasięgi i rozwijać ten kanał. Dzięki, elo!